Narzędzie Wyrównaj powierzchnię do płaszczyzny roboczej znajduje się w palecie narzędzi dodatkowych w zakładce Modelowanie trzy D w tej samej lokalizacji co Zdefiniuj płaszczyznę roboczą. Umożliwia szybkie i dokładne pozycjonowanie obiektów na płaszczyźnie roboczej. Korzystanie z tej funkcji wymaga znajomości narzędzia Zdefiniuj płaszczyznę roboczą. Zalecam obejrzenie poprzedniego filmu instruktażowego, jeśli nie znasz jeszcze tego narzędzia. Aby użyć narzędzia Wyrównaj powierzchnię do płaszczyzny roboczej, należy najpierw zdefiniować płaszczyznę roboczą w widoku trzy D. Domyślnie płaszczyzna robocza jest umieszczona w środku układów współrzędnych dokumentu. Aby zmienić płaszczyznę roboczą, zlokalizuj narzędzie Zdefiniuj płaszczyznę roboczą w zestawie narzędzi dodatkowych Modelowanie trzy D i ustaw płaszczyznę roboczą w żądanym położeniu na obiekcie lub w przestrzeni trzy D. Zwróć szczególną uwagę na umiejscowienie środka układów współrzędnych płaszczyzny roboczej, którą będziesz definiować. Po zdefiniowaniu płaszczyzny roboczej należy wybrać obiekt, który ma być z nią wyrównany. Po wybraniu obiektu kliknij lewym przyciskiem myszy i przytrzymaj ikonę narzędzia Zdefiniuj płaszczyznę roboczą, aby wyświetlić narzędzie Wyrównaj powierzchnię do płaszczyzny roboczej. Zwróć uwagę na skróty klawiszowe dla obu narzędzi Shift jeden oraz Shift Alt Option jeden. Te skróty umożliwiają szybkie przełączanie się między narzędziami. Kliknij Wyrównaj powierzchnię do płaszczyzny roboczej, aby je aktywować. Przed użyciem tego narzędzia warto jest włączyć funkcję przyciągania do obiektów. Upewnij się, że ta opcja inteligentnego kursora oraz punkty snapowania są włączone. Są to standardowe ustawienia Vectorworks, więc być może masz je już aktywne. Teraz spróbujemy zaprezentować, jak działa to narzędzie. W przypadku narzędzia Wyrównaj powierzchnię do płaszczyzny roboczej należy zdefiniować środek, dodatnią lub ujemną oś X, a następnie dodatnią lub ujemną oś Y na Twoim obiekcie. Po zdefiniowaniu tych parametrów Vectorworks wyrówna obiekt z płaszczyzną roboczą. W tym przypadku pierwsze kliknięcie wyznacza punkt środkowy obiektu. Ten punkt zostanie wyrównany ze środkiem układów współrzędnych zdefiniowanej płaszczyzny roboczej i jest głównym wyznacznikiem podczas określania położenia obiektu. Kiedy przesuniesz kursor, zobaczysz przerywaną linię rozciągającą się od zdefiniowanego punktu środkowego. Następnie określ dodatnią lub ujemną oś X dla swojego obiektu.
Użyj inteligentnego kursora, punktów snapowania i przyciągania do obiektów, aby proces był prosty i dokładny. Po kliknięciu i zablokowaniu osi X musisz powtórzyć proces definiowania osi Y. Twoje ostatnie kliknięcie na osi Y wykonuje polecenie i umieszcza obiekt w odpowiedniej pozycji na płaszczyźnie roboczej. Używaj narzędzia Wyrównaj powierzchnię do płaszczyzny roboczej w połączeniu z narzędziem Zdefiniuj płaszczyznę roboczą, aby szybko i dokładnie ustawiać obiekty. Zapoznaj się również w naszym samouczkiem dotyczącym konfigurowania narzędzia Zdefiniuj płaszczyznę roboczą.